Hejka i zapraszam Was na streszczenie piątego odcinka trzeciego sezonu polskiej edycji programu lego Masters. Dzisiaj uczestnicy zmierzyli się w dwóch wyzwaniach. Pierwsze rozgrzewkowe, czyli kilka chwil w powietrzu. Zadaniem każdej z drużyny było zaprojektowanie swojej budowli w taki sposób, aby utrzymała się nieruchomo podwieszona pod balon z helem przez dziesięć sekund. Po kolei, która drużyna co zaprojektowała. Jak widzicie, Marcin i Jacek poszli w Ikara, który tym razem się nie rozbił. Martyna z Piotrem wybudowali alternatywny świat. Daniel i Kasia jamnika, natomiast Maciej i Kacper statek papug pirat. To wyzwanie tak naprawdę zaliczyła tylko drużyna Marcina i Jacka oraz Martyny i Piotra. Niestety nie wiązało się z tym żadne przywileje. Drugie zadanie, no to już eliminacyjne, e, historia teatralna w trzech aktach. Każda drużyna miała osiem godzin na zagospodarowanie trzech scenek, które miały opowiadać jedną spójną historię. Marcin i Jacek zaprojektowali rozwój pasji magicznej, Martyna z Piotrem natomiast nieudany pokaz magiczny, Daniel i Kasia życie choinki, a Maciej i Kacper przedstawili historię ucieczki od Hycla. Niestety w tym odcinku pożegnaliśmy się z Maciejem i Kacprem. I takim oto sposobem skład finałowy prezentuje się tak. Marcin z Jackiem, Martyna z Piotrem i Daniel z Kasią. Te oto trzy drużyny zobaczymy za tydzień w finale, a kto wygra? Możecie pisać w komentarzu, komu kibicujecie, a ja się na razie z wami żegnam i do usłyszenia za tydzień. Trzymajcie się, no i cześć!